E, Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu Sony Ericssona Hazel J dwadzieścia i. Telefon posiada boczne klawisze. Tutaj Państwo widzicie ściszenia, pogłaszania, zmniejszenia, zwiększania zdjęć, aparat z spustem, z autofokusem. Posiada aparat pięciomegapikselowy, robi naprawdę dobrej jakości zdjęcia. Później pokażę materiale. Posiada również diodę L E D wspomagającą zdjęcia i służy jako latarka. Telefon ma dobrej jakości odtwarzacz M P trzy, jak i głośnik. Pokażę Wam, jak ten telefonik wygląda wewnętrznie. Ogólnie interfejs wygląda znacznie troszkę inaczej, odbiega od tych starszych Sony Ericssonów. Wygląda troszkę unowocześniejszony, ulepszony, taki miły dla oka. Posiada on Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi naprawdę dobrej jakości, bardzo szybko na łapie odpowiednią sieć i płynnie internet na nie działa. Bluetooth posiada takie sieci komórkowe jak tylko G S M, G S M i trzy G, w tym G S M oczywiście jest jeszcze Edge. W połączeniach mamy takie no, funkcje jak Clear Voice. Clear Voice ulepsza nam jakość rozmów. Jakość rozmów. Dodatkowo Państwu pokażę później w tym, w kodzie serwisowym jeszcze dodatkową funkcję właśnie na jakość rozmów. Tu jeszcze Państwo widzą filtr hałasu. Wyświetlacz tutaj posiada funkcję, jest taka funkcja jak jasność ekranu. Ta funkcja również jest w, w telefonach dotykowych. Poprzez odpowiednią modyfikację tego telefonu można tą jasność ulepszyć do, od zera do, do stu. W ogólnych tutaj ustawieniach mamy ustawienia początkowe. Można telefon zresetować, ustawienia same lub cały telefon, wyczyścić wszystkie pliki, jakie w telefonie się znajdują, po to, by telefon, telefon został odmulony, bądź jeśli coś się nie, nie takiego na nim znajduje, czy coś w tym stylu, to najlepiej użyć właśnie tą funkcję. Resetuj wszystkie ustawienia. Teraz pokażę Wam oryginalną muzykę, jaką producent wgrał w ten telefon.
Teraz przejdziemy do funkcji tego telefonu. Telefon posiada takie drobne udogodnienia jak alarmy, aplikacje, menadżer plików, przesyłanie plików. Przesyłanie plików, tu posiadamy różne rodzaje plików, jeśli zostały ściągnięte przez, przez internet. Tu mamy właśnie taki skrót. Zadania, notatniki, media, home, połączenia wideo. Tu jest oczywiście połączenie przez trzy G, wideo rozmowy, synchronizacja, minutnik, stoper, latarka. Pokażę Wam, jaka jest silna latarka tego telefonu i kalkulator. Telefon posiada oczywiście różnego rodzaju aplikacje, które zostały wgrane przez producenta. Tu Państwo widzą wszystkie, wszystkie aplikacje, które zostały wgrane. Jest nawet Facebook, NaviExpert, te ważniejsze i YouTube. Telefon został oczywiście wyposażony w, w G P S a. Macie Państwo do, tutaj do dyspozycji nawet Google Maps. Google Maps do tej pory funkcjonuje tak powinno. NaviExpert różnie. Są różne aplikacje, które można wgrać do tego telefonu z różnych firm. Ta aplikacja akurat oryginalna nie zdaje egzaminu. Są też również płatne aplikacje. Te płatne aplikacje najlepiej się dopasowują i najlepiej działają, ale niestety, niestety kosztowne.
Teraz przejdziemy do funkcji aparatu tego telefonu. Tak jak wcześniej wspominałem, telefon posiada aparat pięciomegapikselowy w dobrej jakości. Posiada również autofokus. Posiada takie funkcje jak, tu Państwo wszystko widzą, wszystkie funkcje aparatu. Aparat można zmniejszać do gorszej jakości, do trzech, jeden V G A. Tu Państwo widzą ostrość. Można włączyć latarkę. Telefon nagrywa filmiki w dobrej jakości trzy G P. Przejdziemy jeszcze do multimediów, zobaczymy, jak to wygląda. Tu macie Państwo wszystkie zdjęcia, muzykę, wideo, gry, kanały internetowe i ustawienia. Odtwarzacz multimedialny nie jest taki urodziwy jak na przykład chociażby w Sony Ericssonie W dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Telefon posiada małą pamięć wewnętrzną, bo tylko dwieście osiemdziesiąt mega, ale został dodatkowo, można oczywiście wrzucić mu kartę pamięci. Na szczęście microSD do szesnastu giga, nie jak w innych telefonach Sony Ericsson M dwa, tylko microSD w tym miejscu. Posiada również baterię o dużej pojemności tysiąc amperogodzin. Taka bateria wytrzymuje około czterech do pięciu dni w normalnym użytkowaniu tego telefonu. Oczywiście bateria musi być oryginalna i nowa. Jeszcze wspomnę o wyświetlaczu. Wyświetlacz posiada szesnaście milionów kolorów, dwa przecinek sześć cala, o przekątnej dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia. Jeśli chodzi o, o plusy tego telefonu, to ja tak wspominałem, telefon posiada dużo funkcji współczesnych. Na pewno nam się sprzeda awaryjnie, jeśli posiadamy smartfona lub inny telefon. Na pewno będzie jako zapasowy idealnie się nadawał. Telefon posiada dobrą jakość rozmów, H D Voice. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dzięki za oglądanie. Jutro pokażę Wam demontaż i montaż tego telefonu. Cześć.